Jest dobrze, w porządku Sie się czują w miarę w porządku jeden z naszych libero niestety dzisiaj musiał zostać w domu e, ale cała reszta jest gotowa do gry. Mm -hmm. On the back, don't catch her beating. Oh God, gotta keep that 40 just in case. She's <laughs> ballin' like a lamb, nothing.

Some mistakes, but learned a few things. So I'll be okay. I'll be okay, I'll be okay. I'll be okay. Yeah, yeah, I've been through it all, I've been through it all. Looking at the liar that the street. Spend a lot of time wasting energy. That ain't made sense to me, logically. But I feel way Bring the gossip to me, I mean no offense, I'm finding out jealousy, only a lack of confidence. Focused on me more, focused on you less. Everybody do that, look around. To Smile on my face, may not go my way. Still got my face, so I'll be okay. I'll be okay, I'll be okay. Running our race, just at our pace. Made some mistakes, but learned a few things, so I'll be okay. Bij okay, okay, yeah. Dzisiejszy MVP e, uważam e, Artur Rotajczak Potwierdzam o, Artur Artur Król, Artur Król Artur e, Kasper Wnuk za atak w blok e, miłego. Superman e, Kasper, no. definitywnie e, Artur Ratajczak Artur Ratajczak Miłość Wróbel za ten piękny blok. Ja, tak, tak. No I piękny. Cała ekipa. Cała ekipa. Dzisiaj dojechali wypis spotkania dzisiejszego, ja myślę, że Rysiek Sałata to jest chłopak, który zagrał dzisiaj bardzo stabilnie i, i, i zrobił dużo dobrego na boisku I, i cieszę się, że tak młody chłopak naprawdę daje sygnał do tego, że, że będziemy mieli z niego bardzo, bardzo dużo korzyści.